Sześć najlepszych anime, które możesz obejrzeć z rodzicami. Każdy, dosłownie każda osoba oglądająca anime słyszała nieraz od kogoś, czy to od rodziców, rodzeństwa, kolegów, czy innych ludzi w internecie, że anime jest dla dzieci i ogólnie jest dziwne i lepiej mi się z tym nie pokazać. Zapewne spora część was słyszała od rodziców, że dziwne te wasze bajki. Ja jestem Aninakin i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować sześć anime, które możecie obejrzeć z rodzicami i zachęcić ich do tego świata. Atak Tytanów. Bez dwóch zdań, Atak Tytanów jest hitem, który każdy fan anime oglądał. Historia jest bardzo ciekawa, postacie są dobrze napisane i każdy odcinek sprawia, że chcemy oglądać coraz więcej. Świat Ataku Tytanów jest mroczny, brutalny i krwawy, więc prawdopodobnie spodobałoby się starszym ludziom, ponieważ takie klimaty i wciągająca historia, która zmusza do rozmyśleń, sprawia, że prawdopodobnie każdy powyżej szesnastego roku życia będzie chętny do zobaczenia tego. Death Note. Wielu z was, w tym ja, rozpoczęliśmy ścieżkę anime właśnie od Death Note'a. Nie bez powodu. Jest to klasyk wśród klasyków, trzymający w napięciu thriller psychologiczny, spodoba się prawdziwym entuzjastom takich klimatów. To anime jest ciekawe na każdym kroku. Zdecydowanie historia jest dla bardziej dojrzalszych widzów i z pewnością większość rodziców nie miałoby nic przeciwko, by obejrzeć taką produkcję. Psycho Pass. Ciekawa produkcja w świecie pełnym technologii i codzienności życia. Ludzie są kontrolowani przez system o nazwie Sybilla, który mierzy poziom przestępczości, stresu i innych różnych emocji, które powodują, że ich Psycho Pass zwiększa się lub maleje, co potrafi odsiać ze społeczeństwa ludzi gorszych. Główna bohaterka Akane jest dobrze napisaną silną kobietą, której zadanie jest powstrzymanie pewnego jednego złego bohatera wraz ze swoim kolegą z drużyny Kogamim. Kuroko no Basket. Następne anime na tej liście jest produkcją czysto satysfakcjonującą. Widzimy fajną relację dwóch kolegów z drużyny, którzy są kompletnym swoim przeciwieństwem. To anime prezentuje nam hart ducha, wolę walki, przyjaźń i naprawdę ciekawe ambicje całej drużyny, która chce być najlepsza w całej Japonii. Jujutsu Kaisen. A teraz coś bardziej komediowo-poważnego, czyli jedno z najlepszych shounenów, jakie powstały. Jujutsu spodoba się każdemu, młodszej osobie czy starszej. Całe anime opiera się na głównym bohaterze, czyli Yujim Itadorim, który prowadzony przez swojego nauczyciela i kolegów z drużyny polują na palce legendarnej klątwy, by ostatecznie pozbyć się jej z tego świata. Anime jest świetne, ciekawe wątki, satysfakcjonujące sceny walki, nie brakuje tam śmiechu, płaczu i wszystkich innych emocji, które powodują, że naprawdę warto obejrzeć takie anime z rodzicami.
Haikyuu. Kolejne sportowe anime. Haikyuu jest bardzo dobre, a nawet jest prawdopodobnie najpopularniejszym programem o siatkówce na świecie. Zdecydowanie każdy rodzic na takim seansie dobrze by się bawił, a może nawet zaczęliby się interesować siatkówką. Kto wie, ale warto obejrzeć nawet dla samej gry o wielką stawkę. Demon Slayer. Zdecydowanie największy hit i jedno z lepszych anime tego roku. Demon Slayer opowiada historię o młodym chłopaku, który przez pewną sytuację, która wydarzyła się z jego rodziną, zdecydował się, by zostać tytułowym zabójcą demonów. Demon Slayer przepełniony jest dobrym humorem, ale i łez nie zabraknie podczas oglądania. Historia jest wciągająca, postacie są niesamowicie dobrze napisane, cel postaci jest dobrze ukierunkowany. Warto wspomnieć także o tym, że Demon Slayer jest po prostu pięknie stworzony. Można oglądać dla samej kreski i animacji i zdecydowanie rodzice będą zachwyceni oglądaniem tego małego arcydzieła. A więc film dobiegł końca. Nie zapomnij skomentować ten film, zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał, by nie ominął was żaden nowy odcinek na tym kanale. A ty jak sądzisz, jakie anime byś dodał lub dodała do tej listy? Napisz w komentarzu, a może powstanie druga część. Ale póki co ja się z wami żegnam, do następnego i cześć!